Cześć kochane lwy, witam Was serdecznie na kanale Porozmawiaj z Anią i zapraszam do czytania kart Tarota na październik 2022 roku. Lwy, co tam u Was? Otóż tak się sprawy mają. Zaznaczają się trzy takie bardzo ważne kwestie. Pierwsza z nich to umiejętność bycia elastycznym. To jest umiejętność płynięcia z nurtem. To jest bycie gotowym na zmienność sytuacji, która może się pojawić. To jest również informacja, że ważna będzie w tym październiku dla Was umiejętność podejmowania decyzji. A we wszystkim tym trzeba będzie zachować balans i równowagę. Też zaznacza się historia, przynajmniej dla niektórych z Was, że może pojawić się dodatkowe źródło dochodu. No, druga praca, jakiś kolejny etat. Jeszcze jedna historia to w sprawach finansowych proszę zachować daleko idącą ostrożność. To nie jest miesiąc dla Was dobry na branie kredytów, zaciąganie pożyczek i wchodzenie w długi. Tak? Proszę mieć to na uwadze. <clears throat> Natomiast istotną rzeczą jest bycie gotowym na rozpoczęcie nowego etapu w swoim życiu. Żeby go rozpocząć, coś musiało zostać i powinno zostać zakończone. Czyli zamykam coś i otwieram coś nowego. Powinno być w Was takie poczucie wolności, poczucie wyzwolenia. Część z Was pewnie będzie miała poczucie takiego spełnienia emocjonalnego, spełnienia w miłości. W sprawach zawodowych część z Was pewnie będzie miała szansę poczuć czy odnieść sukces. Tu będzie ważne osiągnięcie celu w tym miesiącu. Ale część z Was będzie miała okazję wyjechać na wakacje i to będą dalekie wyjazdy. Więc to też się zaznacza jako sprawa Sprawa ważna czy istotna. I jeszcze jedna kolejna rzecz to jest dyplomacja, tolerancja, umiejętność wybaczania jest kluczową kwestią również w październiku, lwy, dla Was. To jest odcięcie się od starych tematów poprzez ich zrozumienie, osądzenie, zamknięcie, odłożenie, zamknięcie ich w przeszłości. To jest bardzo ważne dla Was, lwy, naprawdę w tym październiku. Postarajcie się to zrobić. Te, które mają długi jeszcze jakieś, jeżeli tylko mogą, proszę je spłacić. Proszę również zwrócić uwagę na jakieś sprawy urzędowe. One będą ważne w tym miesiącu dla Was. Jeżeli takowe macie do załatwienia, skupcie się na nich. Tutaj wszystkie sprawy związane z jakąś legalizacją dokumentów, sprawami urzędowymi, sprawami sądowymi. Proszę mieć rękę na pulsie i sprawy załatwiać w należyty sposób, tak jak prawo jakby stanowi. W zawodowych historiach pokazuje się również takie możliwość zrobienia kariery czy rozwoju zawodowego. I to są trzy bardzo istotne aspekty. I teraz <clears throat> karty chciałyby Wam powiedzieć, co może pokrzyżować Wam plany. I dlatego Was przed tym przestrzegają. Przed jakąś niemożnością na przykład przecięcia więzów czy rozwiązania starych problemów. Tak jak powiedziałam wcześniej, ich załatwienie, czyli zamknięcie jest istotą kluczową i ważną. I dlatego karty zwracają uwagę, że te z Was, lwy, które nie będą chciały podjąć tego tematu, żeby zakończyć tematy, pozamykać je i rozliczyć, no to one jakby będą się za Wami ciągnęły, komplikując Wam życie. Dlatego karty przed tym przestrzegają. Przestrzegają również przed, szczególnie ze strony kobiet, przed jakąś taką manipulacją, czy jakimś takim podstępnym działaniem. Jeżeli macie takowe w swoim otoczeniu kobiety, proszę się od nich trzymać z daleka, ale wy sami, lwy, proszę również, żeby nie postępować w taki sposób.
Tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, tolerancja i wyrozumiałość i wybaczenie jest sprawą ważną, dlatego karty Was przestrzegają, że jeżeli jakikolwiek brak tolerancji byłby z Waszej strony, bądź chęć, nie wiem, takiego zadręczania, niektórzy mają taką manierę, prawda, zadręczania innych swoimi problemami, swoimi kłopotami czy wątpliwościami, proszę tego nie robić, dlatego że to nie będzie Wam służyło w październiku. Jakakolwiek również izolacja od ludzi, odcięcie się od świata będzie działało na Waszą niekorzyść. Taka może części z Was przyjdzie do głowy, nie wiem, wypowiedzieć pracę na przykład, bo czemu nie? Bo tak sobie postanowiłem. To karty mówią, no październik nie będzie tym miesiącem, żeby taką decyzję czy taką deklarację złożyć i Was przed tym przestrzegają, tak? Jeżeli ktoś z Was chciałby w swoich relacjach okazać jakiegoś dużo takiego chłodu emocjonalnego, to też karty proszą, żeby tego nie robić, bo nie uda Wam się wtedy rozpocząć nowego rozdziału, nowego etapu w życiu, który pokazuje się w piękny sposób. Dlaczego sobie w tym momencie strzelać w kolano takim zachowaniem? Zupełnie niezrozumiała sprawa. Jeżeli część z Was, u części z Was część z Was chciałaby manifestować jakąś taką beznadzieję, jakąś takie poczucie krzywdy, poczucie klęski, bądź taki pesymizm, również karty proszą, żeby tego nie robić, tak? To nie jest dobra droga, ona prowadzi do nikąd. Natomiast radzą Wam karty, aby była w Was gotowość wykonania, czy przepraszam, odbycia, to jest lepsze słowo, czy odbycia podróży fizycznej, jak już wcześniej powiedziałam, i to jest daleka podróż w dalekie kraje, bądź podróży wewnętrznej, takiej, która pozwoli Wam poznać siebie bardziej w środku, wasze emocje, wasze przemyślenia, was w środku.
Część z Was, dla części z Was tutaj szykują się rzeczywiście fizycznie odbywane podróże. To mogą być też jakieś wyjazdy służbowe w związku z tym, że jakaś tam kariera części z Was może się zacząć rozwijać w trochę inny sposób niż wcześniej i takie wyjazdy służbowe mogą się pojawić u niektórych z Was. Tak czy siak karty radzą, jak już kolejny raz mówię, zostawić stare sprawy jako na brzegu, no nazwijmy tak, na starym brzegu i wyruszyć w nowe, bo tylko wtedy ta podróż ma sens i tylko wtedy będziemy mogli powiedzieć, że ona przyniesie nam sukces, jeżeli nie będziemy ciągnęli spraw starych i jeszcze w dodatku nierozwiązanych za sobą, tak? Czyli zostawiamy wszystko to, co już było, już od dawna powinniśmy zakończyć i zostawić za sobą i jesteśmy gotowi w odbycie podróży w nowy etap swojego życia. Jeżeli chodzi o kolejną radę, którą karty podpowiadają, to proszę starać się być obiektywnym w swoich opiniach, proszę starać się być takim realistą, mieć w sobie taką umiejętność oceny sytuacji i umiejętność rozwiązywania problemów, jeżeli takowe będą się w październiku pojawiały. Powinna być w Was taka duża odpowiedzialność, szczególnie za to, co mówicie, obietnice, które składacie, sądy, które wypowiadacie. Część z Was, która, ponieważ tutaj są sprawy urzędowe do załatwiania, część z Was, która będzie musiała takie sprawy załatwić, proszę udać się po pomoc do ludzi wykwalifikowanych w dziedzinie, w której tej pomocy będziecie potrzebować. Czy to będzie prawnik, bo toczycie jakieś sprawy sądowe, czy to będzie urzędnik wysokich kwalifikacji, czy to będzie na przykład lekarz, bo trzeba by zrewidować swoje sprawy zdrowotne, a zapomnieliśmy o tym w natłoku spraw, tak? To proszę udać się do osób, które w tej dziedzinie są naprawdę najlepsze. Taka jeszcze jedna podpowiedź jest dla Was, kochane lwy.
Zacznijcie w tym październiku dostrzegać więcej okazji dla Was, takich pozytywnych okazji i miejcie świadomość, że wokół Was są osoby, które chętnie dadzą Wam wsparcie. Myślcie pozytywnie, bądźcie optymistami. Jak rozwiążecie sprawy, jak one się potoczą, to naprawdę przecież zależy tylko od Was, od Waszych decyzji. Dlatego bądźcie skoncentrowani na swoich myślach, na swojej energii. Patrzcie, gdzie ją kierujecie, na czym skupiacie uwagę. Zastanówcie się, jak możecie ruszyć naprzód i budować ten nowy etap swojego życia. Powinno być Was więcej optymizmu, bo ten optymizm będzie bardzo Wam potrzebny w tym październiku. I takie pozytywne nastawienie do spraw i tematów, z którymi trzeba będzie się zmierzyć. Bo pomyślcie sobie, jak macie ruszyć do przodu po zostawieniu spraw, które przyprawiały, może przyprawiały to jest złe słowo, które powodowały wasze jakieś cierpienie czy ból. Proszę się uwolnić od tego brzemienia. To już odchodzi do przeszłości. Proszę myśleć pozytywnie, patrzeć do przodu. To coś, co się wydarzyło, było dla was lekcją na dzień dzisiejszy bezcenną. I lwy, które będą gotowe rozpocząć nowy etap swojego życia, które będą chciały, które będą skupione na rozwoju swojej kariery, które będą chciały poczuć pełnię szczęścia i miłości, to koniec końców będzie w nich chęć zrozumienia samego siebie, będzie w nich chęć poszerzania horyzontów, będzie w nich chęć lepszego poznania siebie i pójścia w nowe. Część z Was wyjdzie ze strefy komfortu, pozostawi to w cudzysłowie poukładane tematy i sprawy i będzie gotowa na to, żeby rozpocząć nowy etap, do tej pory dla Was nieznany. Lwy, ja Wam z całego serca życzę Ciekawych horyzontów, które będziecie mieli szansę odkryć. Życzę Wam cudownych relacji, kariery, załatwienia wszelkich Waszych spraw urzędowych po Waszej myśli, odbycia ciekawych podróży, tych fizycznie, daleko, daleko gdzieś i tych wewnętrznie, wewnętrznych, duchowych. One są bardzo ważne. Wszystkiego dobrego, lwy. Do usłyszenia w następnym czytaniu. A ja z tego miejsca chcę podziękować wszystkim moim subskrybentom i osobom, które zaglądają na kanał. Dziękuję, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym czytaniu.